Dobra, co dalej?
Dalej?
Tak, dalej! Co teraz mam dla ciebie zrobić, żebyś mnie odmienił?
O, nawet nie porozmawiamy?
Eee...
Nie, rozumiem, śpieszy ci się. Któż chciałby być upiornym trolem dłużej niż to konieczne?
E, przepraszam, nie chciałam.
Tym razem chciałbym cię prosić, żebyś pozbyła się tych piekielnych dzwonków z moich drzwi wejściowych.
Co? Jak niby mam to zrobić?
Gdybym wiedział, już dawno sam bym to zrobił.
Powiedz, dlaczego wisi ich tu aż tyle? Ktoś ewidentnie nie chce, żebyś wyszedł.
Skoro tak bardzo bali się ciebie, że przywiązali ci jeden do nosa, to jak myślisz, co pomyśleli o mnie?
Hmm.
Może to dla ciebie zbyt trudne.
Nie. Coś wymyślę.